Metin, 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 Metin.
Metin, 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 Metin. Start. No, witam was, jestem MT2PPL z zajebistym głosem Fubu, bo przerabiam sobie z domofonem.
Witam, a tu Fubu.
A tutaj widzimy zajebistych jakichś tutaj doktorków, jabolków, władca Metka i Kewelka. Ja wam chcę pokazać właśnie w tym odcinku, jak taki gnoj rozdupcyć. Otóż podchodzimy do takiego cwela jak doktorek 95, 35 znaczy się, i naciskamy spację. Automatycznie nasz przeciwnik oddaje dziwny, nieco zboczony głos, dźwięk.
Przestań, bo go zabijesz zaraz.
Patrzcie, jak go zabijam. Widzicie? Ubić mnie nawet nie może. Ha, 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 ha,
Jesteś nieśmiertelny. Jak mój wojownik.
Ciota, nawet podków nie muszę używać, pozoru mi zadaje. Beznadziejny on jest. Szkoda, że ja mu też pozoru zadaję, ale i tak jest słaby, bo nie może mnie zabić. A on ma 99 level i on też. I on nie.
Ja też mam 99 level wojownikiem.
Mamy zajebistego też kolejny ninja. Okej, tego musimy zniszczyć. I otóż, żeby zaatakować przeciwnika, musimy nacisnąć na niego albo myszką, albo spację. Tego, a jak...
I wtedy możemy robić kombosy.
A żeby, no właśnie, można mieszać kombosy, czyli ho,
Możesz zrobić 1, 2, 1, 2, 3.
Ho, ho, ho. Ho, ho. Ho, hi, ho. Ho. Ho, hi.
I teraz
To był ukończony kombos. Jak używać skilli, to już widzieliście w poprzednich odcinkach. No i myślę, że to już będzie koniec.
No, Fubu się też żegna.
No, to na razie, papa, hej.
Fubu się kłania.
Metin, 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 Metin.